Cześć. Hikaru Nakamura jest jednym z najlepszych zawodników na świecie. Znany jest przede wszystkim młodzieży z tego, że dużo streamuje na Twitchu, a jego filmiki są bardzo popularne. Jego oglądalność jest niesamowita. Zaprezentuję Wam partię, w której Nakamura poświęcił figurę w debiucie. Myślę, że ten filmik jest warty obejrzenia. Białymi grał Hikaru, czarnymi grał Ninov. Przejdźmy do partii. E cztery, C pięć, obrona sycylijska, skoczek F trzy, pion D sześć, D cztery, czyli wariant otwarty, dość popularny, bicie, skoczek bije, skoczek F sześć, skoczek C trzy, A sześć, wariant Najdorfa, H trzy. No i teraz zwróćmy uwagę na to posunięcie, ponieważ ten wariant jest troszeczkę rzadszy. Myślę, że częściej się tu grywało goniec E dwa na przykład, spotkałem się też z wariantem goniec G pięć, no ale H trzy, myślę, że ten wariant jest rzadszy, ale bardzo ciekawy. H trzy, B pięć, G cztery. No, G cztery bardzo dobre posunięcie. No i wiemy, dlaczego zagrane zostało H trzy. Po to, żeby ten pionek miał wsparcie i być może w przyszłości będą jakieś ataki. Goniec B siedem, trzeba uważać, ponieważ ten pionek jest naciskany przez dwie bierki. Goniec G dwa, E sześć, roszada, B cztery. No i teraz tak, tutaj wydaje się, że białe podstawiły pionka, no bo jest atak na skocza i gdyby ten skoczek się przesunął, no to przecież jest strata pionka i tyle. I teraz nadszedł czas, aby zagrać bardzo mocne posunięcie, wręcz genialne posunięcie. Nakamura zdecydował się na zagranie skoczek D pięć. Kto by na to wpadł? No ja bym na przykład na to nie wpadł. Gdybym tego nie znał, nie znał tego wariantu, to w życiu bym tak nie zagrał. Nie ma na to szans. No i zobaczmy, jak będzie dalej partia przebiegała, bo przecież na pierwszy rzut oka to się wydaje, że to jest figura podstawiona, a nie poświęcona. Jednak nie. Poszło w partii. Zbicie oczywiście pionkiem, zbicie pionkiem, goniec E siedem. Oczywiście czarne muszą się rozwijać, no bo jeżeli nie będą się rozwijać, to zobaczcie, jaki jest łatwy dostęp do króla. Więc poszło goniec E siedem i jeżeli mamy taką stratę, to trzeba grać bardzo energicznie. W ogóle ja też pokażę, co się stanie, kiedy poleci ten pionek. Na przykład goniec bije, goniec bije, skoczek bije i hetman F trzy też jest bardzo niebezpiecznie. No natomiast jeżeli zagrałoby się skoczek C siedem, no to trzeba się bawić w dalsze atakowanie, wieża tu, skoczek tu i tak dalej, i tak dalej.
Dobrze, goniec E siedem, G pięć. Atak na skoczka, skoczek się musi przesunąć. Dobre pole, przesunął się na D siedem i dalej musimy atakować. Bardzo ładne pole na C sześć, skoczek C sześć. No tutaj jest, tutaj są pewne komplikacje, ponieważ gdyby zbił goniec, bijemy tu. Po pierwsze jest atak na skoczka, no i są różne ataki z odsłony. Natomiast jakby zbił skoczek, to sprawa jest tutaj jasna. Mamy podwójne uderzenie i wtedy yy, myślę, że punktowo by się wyrównało, a czarne raczej chciały grać z przewagą figury, ustać tą pozycję i później, jeżeli białe nie będą wystarczająco atakowały, no to wtedy będzie wygrana czarnych. Ninov zagrał hetman C siedem. No, poszło w tej partii zbicie, czyli król będzie ruszony. Król poszedł na E siedem. No i teraz patrzymy na niebronione bierki. Niebronioną bierką jest G siedem, B cztery, hetman D cztery. No, król się skrył na F osiem. Wprowadzenie kolejnej bierki do akcji. Oczywiście można było też bić, no ale to była strata figury w tej pozycji, więc trzeba było bardzo mocno atakować. Goniec F cztery, A pięć, wieża F E jeden, skoczek B sześć. No i tutaj yy, no wciąż czarne utrzymują przewagę punktową, ale Nakamura wpadł na genialny pomysł. Postanowił poświęcić kolejną bierkę. Wieża E osiem, szach. Król musi zbić, hetman bije. I o co w tym poświęceniu chodzi? No, chodzi o to, że ten król jest na środku. Kolejne bierki będą z łatwością atakowały, czyli raczej nie ma mowy o takim zagraniu jak wieża F osiem, no groziło bicie, bo wieża E jeden, no i pozycja jest wyśmienita. Ninov zdecydował się, że weźmie pionka i odda wieżę z powrotem. Jest siedem punktów przewagi po stronie czarnych. Bicie na H osiem. Król musi uciec, bo był szach. Prowadzenie kolejnej bierki z groźbą mata. Skoczek C sześć z jednoczesnym atakiem na, na hetmana. Kolejne zbicie. No i komputer pokazuje równą pozycję. Także no na pewno zawodnik grający czarnymi był trochę zestresowany, ponieważ to był wariant naprawdę agresywny. Również Nakamura był pewnie zestresowany, ponieważ no, trzeba było się wykazać niezwykłym atakiem grając białymi. Poszło goniec E trzy z atakiem na skoczka, hetman bije C dwa. No i tutaj W tej pozycji no, Nakamura nie zdecydował się wymieniać hetmanów, ponieważ ten król jest w większym niebezpieczeństwie, więc po co mamy wymieniać hetmany? Poszło hetman H pięć, bicie, bicie, hetman F pięć, zbicie, no i na tą chwilę Nakamura ma przewagę pionka. Skoczek D pięć, no ten skoczek musi jakoś aktywnie grać, tak? Hetman F trzy, bicie z szachem i król się skrył na H jeden w bezpieczne pole. Tutaj czarne też muszą mieć się na baczności, bo wchodzi takie bicie. No można zagrać w tej pozycji wieża F osiem, jednak komputer pokazuje, że to nie jest najlepsze posunięcie, że wtedy jest kontra typu e, wieża G jeden na przykład. No ale to grali arcymistrzowie, także myślę, że oni są na lepszym poziomie niż my. Poszło wieża G osiem, szach na F siedem, król na C sześć. I z powrotem hetman F trzy, bo przecież groził mat. No i mamy takie bardzo fajne związanie, dość nieprzyjemne i Ninov popełnił błąd, ponieważ przesunął się królem. Chciał, żeby ten król był w większym bezpieczeństwie, no ale wciąż jest związanie i jest niebezpiecznie. Goniec E trzy, hetman E pięć, wieża D jeden. Idea jest bardzo prosta, naciskamy związaną bierkę. Nie ma innej opcji jak podejść królem i bronić tą związaną bierkę. Poszło wieża E jeden, wieża H osiem. No goniec się przesunął po to, żeby zaatakować jakoś hetmana. Hetman H pięć. No i w tym momencie Nakamura zdecydował się wymienić hetmany, ponieważ w końcówce Nakamura ma przewagę pionka. Plan jest bardzo prosty, trzeba aktywować króla i wykorzystywać wolne pionki i powinna to być raczej wygrana. Król G dwa, król C pięć, wieża E cztery. Bardzo fajny ruch blokujący, żeby ten król za bardzo nie szedł do przodu i nie, nie zagrażał nam. Wieża F pięć, pchamy pionka A cztery, królem podchodzimy, skoczek atakuje teraz wieżę, no i poszedł tutaj taki szach. Dlaczego Ninov podstawił pionka? Czy zrobił to niechcący? Ciężko jest mi stwierdzić tak naprawdę. W ogóle ta pozycja już jest trudna do grania, bo plan jest białych prosty, że można pchać pionki króla, no i raczej białe powinny sobie z tym poradzić. Skoczek F sześć, szach, król odchodzi, odchodzimy wieżą, szach, podchodzimy pionkami. Jeszcze Ninov próbował tutaj jakoś zastraszyć. Jeżeli się wymienią wieże, to już będzie dobrze. Szach, odejście. No i myślę, że już nie ma wyjścia. Czarne muszą wymienić wieżę, no bo jeżeli tego nie zrobią, odejdzie sobie wieża, to zdobywamy za darmo skoczka. W takim razie lepsza jest wymiana niż strata.
Skoczek C jeden, H pięć. No tutaj mamy tak zwane prawo kwadratu. Jeżeli król znajdzie się w kwadracie, to złapie pionka. No i dlatego król poszedł na E sześć. Mamy króla w kwadracie, więc król tego pionka złapie, ale nic nie szkodzi. Poszło goniec D dwa. Skoczek wrócił na D trzy, żeby bardziej pomagać królowi. Utworzenie kolejnego wolnego pionka. No jednak Nakamura w końcówkach to jest sama klasa. I mamy trzy wolne pionki. Pozycja jest naprawdę ciężka dla Ninowa. D pięć, B cztery. No i podchodzimy i po F cztery Ninov się poddał, ponieważ są trzy wolne pionki, ciężko jest je wszystkie zatrzymać. Słuchajcie, nie wiem jak Wam, ale mi ta partia bardzo się spodobała. Nawet sam gram ten wariant w obronie sycylijskiej. Tylko pamiętajcie, jeżeli chcecie go grać, przećwiczcie sobie go albo z komputerem, albo popatrzcie na bazę debiutów na Lichessie, żebyście potrafili to grać w odpowiednim momencie, bo nie zawsze takie poświęcenie skoczka na D pięć jest dobre, tylko w pewnych wariantach. Mam nadzieję, że Was tym filmikiem zaciekawiłem. Trzymajcie się, cześć.